No a na jakich gracie ustawieniach?
Aj!
Co?
Ja gram na ultra. A ja na ultra niskich. Ale też gram na ultra, co nie?
Witam was serdecznie. Dzisiaj tutaj znów BF. BF3 Multi. O kurwa, nie widziałem go. Za śmietnik się skitrałem. Skurczybyki, widzicie, tutaj gram M16A3, chwyt przedni kolimator, tłumik płomieni. I co to jest za broń? G17 chyba, o ile pamiętam. No. Gram tutaj doktorkiem. Ale zobaczymy, bo dopiero co dołączyłem na ten mecz. Co śmieciu chcesz uleczyć, chłopie? Dobra. Polopiryna S skuteczna zawsze jest. Widzicie, ostatnio podłapałem tego ćmika z tym tłumikiem płomieni, bo zauważyłem, że on... Fajne są efekty ze stosowania jego. Ha, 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 pomogli mi, bo by mnie zabił, bo jestem ślepy kret. Gdzie tam? Co ta apteczka tak wolno odradza życie? Masakra. O kurwa, się wjebałem trochę. O, koleś ma Azwala, bardzo fajna broń, tylko sam z chęcią nią pograł, tylko że nie ma powiększonego magazynku. Ona bez powiększonego magazynka to jest... O Jezuniu. 20 pocisków to jest... Do kur można zrobić. Ha, zdążyłem się schować. W lumpie. Szczeczeni. Kurwa, takie strzelanie to mnie nie zadowala. Łap! Pączka. O, przebieg tam, widzieliście go? Kurwa, zaraz się wystrzelam z amunicji i chuja by. Chuj będzie. Nakurwiam densa, uwaga!
Haha! Mento. No kuźwa, nie udało się! Może byśmy se tu nas zmienili. Wezmę furpaka mojego. Zobaczymy. Kartony. Need for Speed karton. W nie wjechała Hanka i dlatego tak się ładnie ułożyłem. O kurwa. O ja cię pierdzę! Może jednak coś innego zostawimy. Jak ja mam to zrobione? O! Dobra, mam ciężką lufę, bo jak nie mam nic innego, to wezmę ciężką lufę. O, idealnie mnie wrzuciło tu, gdzie chciałem. Kałasznikow jest dobry. O. No to nie jest taki kałasznikow, to jest... Taka wiecie. No jak z góry, ty platfusie schowany. Kurwa, większą lunetę miałeś od lufy. Ja cię pierdolę, nie wiedzą, gdzie mnie respić mają. Śmieć. A kto to jest? Piotrosu, a! Ta pała, ty. Idź, niech cię zabiją. Kurwa, ty. Czy oni tak dobrze grają, czy jestem taki cienki, bo mi się wydaje, że to i to. Dawaj. Kurwa, połóż się w tym polu. Dobra, rwij, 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 czysty teren. Rwij w miarę czysty. Kurwa! Frajer miał więcej szczęścia niż rozumu. Dobra. Zmieniałem moją politykę na hardkorową. Tylko jeszcze tu muszę sobie co nieco dostosować. Tyryry. Pierwszy raz powiem wam, że gram Ekiem z tłumikiem płomieni, ale moim zdaniem wydaje mi się to całkiem, że może być... O kurde, a nie, myślałem, że... Kurwa, chciałem się leczyć jakiś śmieć. Jak to lubię powiedzieć, kampiłeś się jak szmata. I chuj, lubię być szmatą i się kampić. No, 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 jump, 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 jump. Pod ścianę, z tamtej strony nie ma co już atakować. Ma zostać oznaczony.
Fuksem czy skillem? Ha, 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 widzieliście? Zrobiłem sobie broń bez odrzutu. Teraz wszyscy to podłapią tego bakcyla i będą robić tak jak ja. Dobra, ja zdobyłem tą stronę, o którą się tak uparłem. A teraz oni zaczęli atakować drugą i... Takie... To się przeciął tak, to jest na TDM-ie takie koło Macieja. Aj. Cwańsza była, kurwa babilońska. Cip, cip, chodźcie. A w drugą stronę biegnij, Mateusz. Za dużo kompotu do obiadu wypiłeś. Komandos, komando. Szybko, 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 szybko. Tu jesteś, czuję cię, misiu. Ciupciaku. Dawaj, kurwa. Ty też. Tutaj. Dawaj go. Nie, kurwa. To nie trening u Zbysia. Fajnie, że mnie kurwa moi pokryli. Ty biegnie se przez środek, jeszcze wam kupę zrobi na respie i wy w to wdepniecie za niedługo. Co za popierdoleńcy, no. Jesus Christ! What the fuck, kurde, no. Czemu ja tędy biegnę? No ludzie se sami biegniecie tamtędy. Cała ich strona pusta, ty nikt tam tędy nie pobiegnie. Tylko hardkorowy pimpol zawsze musi się... Przy nagrywaniu 60 klatek mam nieraz, to powiem wam, że hardkorowo w miarę. Co? I mi tu pisze, co to kurwa? A ty kurwa, chodź, chodź, chodź. Bo się kurwo nie spodziewałeś, co? O kurwa. What the fuck, zjebałem sprawę. Ale cóż, to ja tylko. To tylko ja. Teraz oni z tamtej strony. Trzeba na hopsalnie tutaj. No idź! No i przez czopa by mnie zajebali, ty. Weź, w ogóle gram z debilami. No dobra. Ej, co, i co? Piotroso, pedale, nie strzelaj do trupa.
Ja cię kręcę. O, raz mam 60, raz spada mi do 30, gdzie powinno mieć więcej, ale głupota. Głupoto Mason to jest. Łap apteczkę, łapa. Ja mu rzucam, ten uciekał. Nie chcę twojej polopiryny. O kurwa, co ja robię? Pimpol. Ty jesteś nieraz jebnięty koleś. Ej no, nie wyjdę przez okno. Brzegiem, brzegiem. O kurwa. Dobra, przeładuj. Co lutujesz, psie? A, mam cię! Ciebie też. Dobra, zostałem. Kurwa, ale mnie zastrzelił jakiś czwarty paś. Dobra, już nie ma sytuacji kryzysowej, to sobie mogę wziąć nawet to. Koniec meczu! Przegramy! Ruski wygrają! Znów Ruski wygrają! To jest ten import fajek pewnie od nich. A śmieci są u góry, ale to nasz. O nie, nie pokazałem klasy. Legiony zygzakiem będą mieli problem na straży. A z noża już mu chciałem, widzieliście sami. Wszystkie mecze przegrane. Ale przynajmniej boss przed nikiem pisze. Dobra, ja się tutaj z wami żegnam. Serdecznie zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i zapraszam na kanał Mr. Kubika, tam możecie znaleźć fajne filmy. Zapraszam was serdecznie. Na razie, cześć!